Witam serdecznie w następnym wideo poradniku, w którym pokażę, w jaki sposób animować obiekt, który stworzyliśmy w programie trzy D S Max. Zapraszam serdecznie, Wojciech Ciepłucha. W dzisiejszym wideo poradniku pokażę, w jaki sposób animować obiekt, który mamy wymodelowany w programie trzy D S Max. Nasz obiekt składa się z elementów takich jak stopy, które są jednym obiektem, cztery elementy jednym obiektem, są to stopy. Następnie mamy strop i następne stropy. Mamy także słupy, spoczniki i schody. Ten obiekt jest wymodelowany w dość taki koncepcyjny sposób. Nie jest to obiekt skończony, też brakuje tutaj belek, innej konstrukcji, przy słupach też nie ma wykończenia, przy schodach nie ma wykończenia, więc nie zwracałbym na to uwagi w tym momencie. Nie chciałbym budynku tutaj rozliczać z dokładności modelowania, tylko raczej pokazać narzędzia do ustawienia animacji. Od czego rozpoczynamy pracę? Upewniamy się, że nasz widok jest w taki sposób ustawiony, w jaki chcemy pracować, czyli mamy włączony widok perspektywy. Będziemy też korzystali tutaj ze standardowego wyświetlania, czyli standard, tak żebyśmy nie mieli cieni, które mogą nam przeszkadzać. I także będziemy używali często narzędzia Select and Move oraz Select, więc chciałbym, żebyśmy się z tym zapoznali, czyli narzędzie W, Select and Move, skrót W, i też z panelu Modify będziemy bardzo często korzystać i z rozwijanej listy modyfikatorów. Będziemy używali dwóch modyfikatorów, Slice i Cap Holes. Więc pierwszą rzeczą, którą będziemy teraz tworzyli, to jest zaplanowanie pracy. Czyli mam budynek i ten budynek będzie się pojawiał w czasie, każde elementy po kolei. I teraz chciałbym rozpocząć animowanie od stóp. Czyli najpierw w budynku pojawią się moje stopy i pierwszym krokiem jest stworzenie animacji stóp i następnie inne elementy będą się pojawiały w naszym widoku. Więc pierwszą rzeczą, którą chciałbym tutaj wykonać, jest zmiana tego timeline'a, ponieważ mamy tutaj tylko sto klatek. Załóżmy, że jedna sekunda to będzie trzydzieści klatek, więc musimy trochę zwiększyć sobie ilość klatek na dole, żebyśmy ten timeline mieli większy, bo jeśli chcielibyśmy, żeby się te stopy pojawiały w trzy sekundy, no to już prawie cały timeline wypełniamy, czyli będzie już dziewięćdziesiąt tak jakby wypełnione i potem następne elementy chcę dalej dodawać, więc już nie będę miał gdzie. Więc przechodzimy na dół koło tej listy z Play, tutaj Play Animation, mamy coś takiego jak Time Configuration, klikamy sobie lewym przyciskiem myszy, na to pojawia nam się okno wyskakujące i tutaj w Animation Start Time zostawiamy zero, End Time pięć tysięcy.
W tym momencie daję około pięciu tysięcy, nie jestem do końca pewien, ile będziemy potrzebować, później możemy to zmienić. Zakładam, że takiej stopy trzy cztery sekundy, czyli około dziewięćdziesięciu do stu dwudziestu klatek będę na nie potrzebował. Więc zacznijmy pracę. Pierwszą rzeczą jest zaznaczenie naszego elementu, więc włączamy narzędzie Select and Move i następnie przechodzimy do naszego panelu Modify po prawej stronie i rozwijamy listę z modyfikatorami. Możemy wpisać na przykład taką literkę jak slice i następnie po wciśnięciu literki slice on nam przejdzie do modyfikatorów zaczynających się na tą literę, żeby tutaj dużo nie scrollować środkowym przyciskiem myszy. Więc klikam slice i on mi dodał taki modyfikator slice do tych obiektów, który tnie mi ten obiekt w tym momencie w połowie. Więc ja nie chcę go używać tylko do cięcia, ale też do znikania, czyli to, czego on tak jakby nam nie pokaże. Zaraz sobie ustawimy. Czyli ten modyfikator, jeśli sobie przesuniemy, w tym momencie przesuwa nam się bryła, muszę przejść do rozwiniętej strzałki, slice plane i mogę przesunąć sobie tą krawędź, którą mi tnie. Jeśli zostawię ją w środku, mogę kliknąć tutaj taką opcję jak Slice Type Remove Top, więc on mi ukryje to, co jest nad, nad obiektem. Więc jeśli ja zjadę gizmem Z w dół, w tym, w tym miejscu, to gizmo może Wam się różnie pojawiać. Ja mam trochę, trochę większy, mogę to koło backspace'a plusem lub minusem zwiększyć lub zmniejszyć i układ współrzędnych tutaj mam wybrany view, ten domyślny. Jeśli pracujecie w programie, możliwe, że macie trochę inny ustawiony jakiś domyślny, więc chciałbym, żebyśmy wrócili do view, używali narzędzia Select and Move i złapali za gizmo, za oś Z i przesunęli sobie slice plane, czyli przesuwam slice plane w dół i on wtedy mi się już nie pojawia, czyli mi znika. Jeśli ja tą strzałkę przesunę do góry, to powoli mi się pojawia. Jedyną rzeczą, którą tutaj mnie martwi jeszcze, to to, że jak tnę mój obiekt, to on w środku jest pusty, więc mogę wypełnić tą pustkę modyfikatorem następnym, który się nazywa Cap Holes. Czyli wpisuję literkę C i następnie szukam takiego modyfikatora jak Cap Holes i on powinien mi wypełnić mój obiekt w trakcie włączonej opcji Slice. Więc Cap Holes mogę wyłączyć i zobaczyć, co się stanie. Slice też mogę wyłączyć, więc wtedy Slice nie działa na mój obiekt. Przechodzę sobie do Slice Plane, czyli w moim drzewie modyfikatorów mamy Editable Poly, czyli to jest nasz obiekt, czyli to są te cztery stopy. Następnie mamy Slice, czyli modyfikator do cięcia i Cap Holes, czyli modyfikator do wypełnienia tej pustki. Przejdę sobie do rozwijanej listy w Slice, zaznaczam Slice Plane i następnie go przesuwam, więc działa tak, jakbym chciał. Teraz ten ruch chciałbym zanimować. To, co teraz robię ręcznie, lewym przyciskiem myszy, chciałbym, żeby program zapamiętał. Więc zjeżdżam sobie slice plane'em na sam dół, poniżej tego obiektu, trochę więcej niż niżej, tak? Trochę więcej niż niżej. Nie idealnie do powierzchni dolnej mojej stopy, tylko trochę więcej niż niżej. Około dziesięć do dwudziestu centymetrów.
I w tym momencie ja jeszcze nic nie dodałem do animacji. Żeby to zrobić, muszę włączyć opcję Auto Key. Więc włączam opcję Auto Key, skrót N. I następnie przesuwam mój timeline do miejsca, w którym zaznaczenie mojej klatki na timeline'ie, do miejsca, w którym chcę, żeby zaczęła się animacja. Załóżmy, że nie chcemy zaczynać w zerze, tylko zacznijmy na przykład w dwudziestce. Jeśli nie możemy tu dokładnie utrafić, możemy tutaj wpisać wartość, na przykład dwadzieścia i Enter. Więc zaczynamy naszą animację w dwudziestce. Mam włączone Auto Key i delikatnie przesuwam moją tutaj płaszczyznę Slice Plane. Delikatnie ją do góry przesunąłem, dalej obiekt się nie pojawia, ale tu już nastąpiła zmiana, ponieważ zostały dodane klatki kluczowe na temat ruchu tego obiektu, którym jest Slice Plane. I następnie chcę, żeby te stopy pojawiły się na przykład w trzy cztery sekundy, to przeskakuję do klatki około dziewięćdziesiąt dalej, czyli miałem dwadzieścia plus dziewięćdziesiąt to jest sto dziesięć, jestem w około sto trzynaście i w tej klatce sto trzynaście po przesunięciu ruszam moim gizmem Z na samą górę, tak żeby się cała stopa pojawiła. Czyli ona się cała pojawiła. Oglądam sobie, czy ona się na pewno tu pojawiła. Tak, trochę więcej zawsze dobrze jest, e, wyjść z Z, tylko nie za dużo, ponieważ on będzie tworzył animację pomiędzy skrajnymi ruchami, więc jeśli wyjadę na samą górę budynku, no to wtedy się tak powoli bardzo będzie pojawiało przez dwie trzy klatki i reszta mm, zmian nie będzie widoczna, bo slice plane będzie dalej animowany. Więc mam tutaj stworzone klatki kluczowe i wychodzę z tego narzędzia. Bardzo ważne jest, żeby wyjść z tego narzędzia teraz, żeby nam nie tworzył klatek kluczowych do innych parametrów, które ewentualnie tu byśmy gdzieś klikali i sprawdzali sobie model, bo on cały czas animuje wszystkie parametry, które są dostępne w naszym, w naszym programie. Więc wychodzę z AutoKey i teraz przechodzę moim suwakiem do klatki zero i mogę na przykład włączyć play lub skrótem backslash. I teraz pojawiają się moje stopy. Więc mam stworzone stopy i cały czas tutaj animacja oczywiście sobie płynie. I teraz chciałbym, żeby stworzyć to samo ze stropem. Więc wychodzę z edycji moich stóp, klikam raz na Slice Plane, następnie klikam na mój strop. Zaznaczam mój strop i przechodzę znowu do listy Slice i od razu pamiętam, żeby dodać też modyfikator Cap Holes. Dodaję Slice i teraz tak, mój, moja płaszczyzna przy Slice jest w miejscu tak jakby mm, tym wzdłuż mojego stropu. Załóżmy, że strop będzie wylewany jakoś etapami i chcielibyśmy mieć go Żeby się pojawiał nie dół, góra, tylko lewo, prawo. Więc odwrócę sobie moją płaszczyznę do animacji Slice Plane o dziewięćdziesiąt stopni. Więc zaznaczam sobie Slice Plane, mam zaznaczony strop, zaznaczam Slice Plane, włączam sobie przyciąganie kątowe tutaj. Pod prawym przyciskiem myszy mogę sprawdzić, co ile będzie przyciąganie kątowe, więc jest co pięć. Wystarczy mi to domyślnie. I następnie włączam narzędzie do obracania. I obracam sobie w tym miejscu moją płaszczyznę Slice Plane o dziewięćdziesiąt. Więc na dole tutaj, po lewej stronie, w tym miejscu, powinienem widzieć, o ile się obróci. Więc teraz ruszając lewym przyciskiem myszy, tutaj dochodzę do tego, że jest minus dziewięćdziesiąt. I zostawiam ją w tym miejscu. Następnie przechodzę do narzędzia Select and Move, przesuwam moim gizmem, czyli strzałką X w tym wypadku, Slice Plane poza, poza mój obiekt i włączam opcję Remove Top. Więc jeśli sobie, y, tutaj, no to akurat teraz nie zadziałało, więc pewnie będę musiał włączyć Remove Bottom. Gdybyśmy w drugą stronę obrócili tę płaszczyznę, to wtedy musiałbym dać Remove Top. Więc teraz przesuwając sprawdzamy sobie, czy dobrze to działa, więc też jest wypełnione, więc sprawdzamy, czy dobrze to działa i w tym momencie będzie powstawał nasz strop, czyli na przykład od tego miejsca zawsze trochę bardziej wysuwamy niż, niż jest nasz obiekt. I pamiętamy, że tamte elementy były w sto trzynastej klatce skończone, więc my zaczniemy animowanie w około klatce na przykład sto, sto trzynastej lub około na przykład sto dziesiątej, tak żeby trochę wcześniej się zaczęło niż koniec ostatniej stopy. Więc możemy dać koło tam sto trzynaście, sto szesnaście, to już wedle, wedle uznania. I teraz zaznaczam sobie tutaj sto trzynastą klatkę, włączam auto key, delikatnie przesuwam mój slice plane, czyli tworzy mi tak jakby sytuację, w której on do tego momentu będzie cały czas ukryty, czyli ten strop po powstaniu stóp będzie cały czas ukryty i dopiero teraz przesuwam sobie, ten strop będzie na przykład cztery czy pięć sekund powstawał, czyli cztery razy trzydzieści klatek to jest sto dwadzieścia lub tam sto pięćdziesiąt, więc muszę przejść do około dwieście, dwieście pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt. Więc przechodzę do około dwieście sześćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt pięć i w tej klatce, jak przeszedłem do dwieście sześćdziesiąt cztery, przesuwam mój slice plane do momentu, w którym cały strop się pojawia. O. I w tym momencie pojawił się cały strop, wyłączam auto key, przechodzę do mojego początku i włączam animację. Więc najpierw pojawiają się stopy i zaraz zacznie się pojawiać mój strop. Więc mam już stopy i mam już strop. I czynności powtarzam. Odklikuję slice plane, czyli to było około klatki, zapamiętuję sobie tą klatkę, pojawiło się w dwieście około sześćdziesiąt Wyłączam to, więc zawsze mogę wrócić do moich obiektów. Jak zaznaczę ten obiekt, to te klatki tu widzę, mogę je też zaznaczać i przesuwać. W tym momencie strop też ma swoje klatki, mogę zaznaczać i je potem przesuwać. Lewym przyciskiem myszy zaznaczam i przesuwam. Potem ewentualnie to jeszcze będziemy robili. Następną sprawą jest ten mały spocznik, więc chciałbym dodać slice plane i cap holes. No ale w tym momencie tutaj mam listę, nie chciałbym cały czas z tej listy korzystać, więc przejdźmy sobie do konfiguracji tutaj tego widoku z modyfikatorami. Włączmy sobie Show Buttons. Tu się pojawiają jakieś przykładowe przyciski. Włączmy sobie konfigurowanie tego i włączmy, żeby ich tu było cztery. I następnie przenieśmy sobie cap holes jako pierwsze i slice, bo będzie nam też przydatne w tym miejscu, czyli slice, shell, squeeze. Slice jest chyba w jakiejś innej kategorii, dlatego ono mi się tu nie pojawia. Slice. Tutaj jest slice, więc przechodzę sobie do, do slice, daję OK, czyli mam cap hole slice. Klikam sobie na ten element, klikam najpierw slice, potem cap holes, czyli slice mam nad cap, pod cap holes. Gdybym miał odwrotnie, muszę sobie przesunąć, czyli mogę też tutaj złapać lewym przyciskiem myszy i przesunąć lub kubełkiem skasować. I to samo robię. Slice plane, obracam sobie narzędzie W i E to jest obracanie, włączone mam obracanie kątowe, obracam sobie o dziewięćdziesiąt, następnie W, przesuwam sobie slice plane przed mój spocznik i włączam remove top lub bottom. Jego nie ma, jestem w klatce dwieście sześćdziesiąt, gdzie strop mi się tu już skończył tworzyć. Następnie włączam auto key i przechodzę do lekkiego przesunięcia tego slice plane. Stworzył mi sytuację, w której tutaj cały czas nie jest widoczny ten spocznik, czyli on od zera do tego miejsca, gdzie delikatnie przesunąłem sobie slice plane, nie jest widoczny. I teraz przesuwam, załóżmy o dwie trzy sekundy, czyli do trzysta na przykład trzydzieści, mój tutaj suwak na timeline'ie i następnie przesuwam slice plane tak, żeby się cały spocznik pojawił. O, pojawił się cały spocznik. Wyłączam auto key i sprawdzam moją animację. Więc mam stopy, strop i spocznik, tak? Stopy, strop i spocznik. I następnie to samo powtarzam ze słupami. Zaznaczam słupy, slice, cap holes, przechodzę do slice, slice plane. Zjeżdżam na sam dół z moim slice plane, czyli z tym przecięciem na sam dół. Daję remove top, tak? Spocznik powstał tam w koło dwieście czterdziestej ósmej klatce, więc teraz zjeżdżam w dół z moim slice plane. O, on się, one się tutaj pojawiają, więc trochę poniżej tego stropu.
Włączam sobie Auto Key, delikatnie przesuwam Slice Plane i następnie przechodzę do klatki, w której chcę mieć koniec tworzenia słupów, więc może około czterech pięciu sekund, załóżmy, że pięć sekund razy to jest sto pięćdziesiąt, czyli do około pięćsetnej klatki przejdźmy. Przechodzę najpierw do pięćsetnej klatki i następnie przesuwam gizmo w edycji Auto Key, czyli przesuwam w edycji Auto Key do samej góry i wyłączam Auto Key. Przesuwam następnie mój suwak i sprawdzam, jak to wygląda. Gdybym na przykład coś źle zrobił, na przykład gdyby te słupy były źle zanimowane, zaznaczam sobie to i deletem mogę to skasować. Więc one wtedy nie będą, nie będą animowane, tak? Deletem mogę skasować. kontrol Z, cofam i teraz się pojawiły. O. Czyli jak zaznaczę mój obiekt, mogę też tutaj zaznaczyć klatki kluczowe lewym przyciskiem myszy i deletem je skasować, przypominam. Wychodzę z edycji Slice Plane, mogę to odznaczyć. Przechodzę sobie do klatki, w której miałem to zanimowane, czyli koło pięćset, pięćset pięć. Teraz będę wylewał strop i następnie schody i mój spocznik. Czyli zaznaczam znowu mój strop, włączam opcję Slice, Cap Holes, przechodzę do Slice Plane, obracam sobie Slice Plane w tym miejscu o dziewięćdziesiąt stopni, przesuwam sobie go gizmem poza mój strop, następnie daję Remove Top lub Bottom, w tym momencie bottom będzie działało i włączam sobie Auto Key. Delikatnie przesuwam Slice Plane, tak żeby się jeszcze strop nie pojawił w tym miejscu. On będzie cały czas do tego miejsca pięćset piątej klatki niewidoczny, od zera do pięćset pięć i on będzie się tworzył tam około trzech czterech sekund, tak jak wcześniej tamten poprzedni strop, czyli to będzie klatka sześćset, na przykład pięćdziesiąt, sześćset sześćdziesiąt i przechodzę sobie do miejsca, w którym będzie cały stworzony. W tym miejscu i wyłączam Auto Key. Wychodzę z edycji Slice Plane i sprawdzam, zawsze po kolei sobie sprawdzam to, co mam stworzone. Mogę też w jeden do jeden sobie zobaczyć, czyli klikając backspace'a, nie backspace'a, tylko backslasha. Mam stworzony strop, następnie powinien się stworzyć spocznik i słupy teraz. I teraz słupy trochę się za późno tworzą, więc możemy je przesunąć i potem strop. Więc to w miarę sympatycznie już wygląda. Słupy się trochę za późno zaczęły tworzyć, więc mogę je zaznaczyć. I teraz mogę zobaczyć, kiedy się skończył mój spocznik. To jest spocznik, więc on się skończył w klatce trzysta trzydzieści. I teraz będę miał słupy, więc zaznaczam słupy trzysta trzydzieści. I teraz zaznaczam sobie te dwie klatki kluczowe i je tutaj przesuwam. Więc trzysta trzydzieści tam było, więc jeszcze zaznaczam tak, żeby się zaczęły tworzyć równolegle z końcem mojego stropu.
Więc teraz powinny się już lepiej tworzyć, więc koło Shifta backslashem włączam, tworzy się spocznik, zaczynają się słupy. Może jeszcze trochę je przesunmy. To wyłączmy. O. Czyli tu już się zaczyna to pojawiać i teraz się zacznie pojawiać strop. Trochę też za późno, więc musimy to opóźnić teraz wszystko, więc dobrze jest to na bieżąco sobie koordynować. Więc zaznaczam i od dwadzieścia osiem trzydzieści klatek do tyłu przesuwam. Czyli mam słupy i następnie zacznie się pojawiać strop. Jeszcze może trochę. O, czyli słupy, strop, tak, żeby to w miarę płynne było. Więc jeszcze raz odpalam animację. I teraz tak, mam stopy, następnie pojawia się strop, następnie pojawia się spocznik i teraz pojawiają się słupy i pojawia się mój strop. Strop jeszcze można jeszcze wcześniej go rozpocząć. Czyli zaznaczając strop, zaznaczam te dwie klatki kluczowe i trochę to opóźniam. Znaczy wcześniej robię, nie opóźniam, tylko robię wcześniej. O, czyli tu już się zacznie i tu są stropy, słupy, strop, spocznik i teraz jest w ten sposób. Dobrze, więc robić, dobrze jest to robić też na zakładkę. Teraz mam schody, więc schody poja- będą się pojawiać na przykład od dołu do góry. Więc teraz schody się powinny pojawiać, jak będzie się kończył tutaj strop. Więc kończy się strop w tym miejscu powoli pięćset pięćdziesiąt i zaczną się wtedy schody tak na zakładkę. Więc zaznaczam sobie moje schody, daję slice, cap holes, slice, slice plane, przechodzę do remove top, przechodzę na sam dół moich schodów. O, włączam sobie auto key, lekko przesuwam auto key, włączam, lekko sobie przesuwam slice plane, czyli od momentu zero do pięćset czterdzieści osiem schody są niewidoczne i następnie przesuwam sobie pięćset pięćdziesiąt, no to schody na przykład do około pięćset pięćdziesiąt, no to załóżmy, że do niecałe siedemset, czyli to będą trzy cztery sekundy. Więc tak na oko mniej więcej dopracowuję sobie ten czas. No i przesuwam slice plane na samą górę, więc stworzyły mi się całe schody. I wychodzę z auto key i sprawdzam, jak to wygląda, czyli mam tak, tak i jak kończy mi się strop, zaczynają się schody. I w tym momencie mógłby się zacząć już też tworzyć na przykład spocznik, więc zaznaczam sobie ten element, tak, czyli mam to, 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 schody i teraz spocznik. I teraz ten spocznik animuję sobie w ten sposób, że zaznaczam sobie go, dodaję slice, cap holes, slice i teraz remove top albo bottom. Obracam sobie go narzędziem do obracania, skrót E, tylko nie, przepraszam, nie to, tylko obracam sobie slice plane.
Czyli obracam go w ten sposób o dziewięćdziesiąt i przesuwam go w to miejsce. Czyli tutaj schody już są prawie gotowe, czyli w tym miejscu zaczniemy spocznik. Może od tej drugiej strony niech się zaczyna, załóżmy, żeby była taka ciągłość. Czyli od tej strony zacznie się mój spocznik, czyli włączam sobie Remove Bottom, daję Auto Key, delikatnie przesuwam mój slice plane, do tego momentu nie będzie widoczny spocznik. On będzie się tworzył koło stu dwudziestu klatek, więc przechodzę do osiemset, przesuwam. O, jest cały stworzony. Wyłączam sobie Auto Key i teraz sprawdzam moją animację. Jeszcze raz. Dobrze jest zawsze sobie sprawdzać i potem przesuwać te klatki, żeby na końcu nie trzeba było wszystkiego edytować. Są stopy, strop, następnie mamy następny strop, słupy, następnie mamy strop, teraz powinny się schody pojawić i spocznik. O, spocznik. I teraz przechodzimy sobie do następnego miejsca, czyli jak się pojawi spocznik, tu, to pojawiać się mogą, e, moje słupy. Czyli tu się kończy spocznik i zacznie się pojawiać tutaj i słupy się zaczną pojawiać, ten obiekt ze słupami, czyli slice, cap holes. Przypominam, najpierw jest slice, potem cap holes. No i przechodzę sobie do slice plane, potem remove top. Ściągam to w dół. O. Upewniam się, gdzie się kończył ten spocznik. On jest gdzieś tutaj. Włączam auto key. Następnie delikatnie przesuwam slice plane do góry, więc do tego momentu nie będą widoczne moje słupy. No one się mogą pojawiać około stu czterdziestu klatek, więc do niecałe dziewięćset mo-, możliwe, że zrobię. I przesuwam sobie moje słupy, slice plane przy słupach. Tutaj tak, żeby mi wszedł w ten strop. Upewniam się, że cały słup się tutaj pojawi, tak żeby nie było ich za mało. O, do tego miejsca. I wyłączam auto key. I teraz sprawdzam, czyli będę miał spocznik i następnie słupy się ładnie tworzą, tak? Słupy. I jak kończą się tutaj słupy, to może, może się zacząć tutaj już powoli robić mój strop. Więc kończą się słupy i zacznie się robić strop. Więc zaczynamy sobie animować teraz strop. Więc zaznaczam sobie taki strop i następnie przechodzę znowu do opcji Slice, Cap Hole, Slice, Slice Plane. Przechodzę sobie do narzędzia Rotate, czyli Extrude. Włączone mam obracanie kątowe, obracam to o dziewięćdziesiąt stopni i narzędziem W przesuwam Slice Plane w to miejsce. Mogę dać Remove Bottom, albo z drugiej strony, gdyby ktoś chciał na przykład, mogę też z tej strony zrobić. O, załóżmy, że ten strop od tej strony sobie zanimujemy, więc w ten sposób sobie tutaj to dosuwam.
No i w tym miejscu ko-, kończą się słupy, więc tutaj już mogę zacząć powoli ten strop animować, tak żeby było na zakładkę, czyli osiemset siedemdziesiąt gdzieś kończą się słupy, włączam sobie auto key, delikatnie przesuwam slice plane, czyli do tego miejsca nie będzie widoczny strop i później tutaj jest osiemset sześćdziesiąt, no to strop gdzieś koło stu czterdziestu, stu pięćdziesięciu mówiliśmy z tego co pamiętam, więc koło do tysiąca. I teraz przes-, przesuwam w tysiącu mój strop, czyli gdzieś do tego miejsca i wyłączam auto key. Alt i środkowy przycisk myszy się obracam, albo tu ViewCube'em też można. Wyłączam slice plane i przechodzę sobie do suwaka, czyli mam to, to, potem to, potem mam schody, spocznik, słupy, strop mi się wylał z drugiej strony, zostały mi jeszcze schody i spocznik. Więc teraz patrzę, w którym momencie kończy się robić strop, więc on się gdzieś kończy tutaj. Więc od tego momentu zacznę wylewać sobie schody. Więc zaczynam sobie od schodów, czyli zaznaczam schody, slice, cap holes, przechodzę do slice, slice plane i teraz na sam dół zjeżdżam w tym miejscu, remove top, włączam sobie auto key i teraz delikatnie to przesuwam, czyli do tego miejsca nie są widoczne schody, dziewięćset dziewięćdziesiąt, schody koło stu czterdziestu, stu trzydziestu, więc będzie tysiąc sto dwadzieścia gdzieś. tysiąc sto dwadzieścia, tam się kończył strop, tu przesuwam, czyli mam całe, całe schody zanimowane. Wyłączam auto key, sprawdzam, jak to działa. Czyli spocznik, słupy, strop, następnie schody się ładnie pojawiają i w tym miejscu mógłby się już powoli zaczynać spocznik. Tutaj gdzieś jak ostatni schodek będę, załóżmy, tutaj już kończył, to sobie dodam spocznik, więc zaznaczam mój spocznik, zaznaczony spocznik, upewniam się, że to jest spocznik, slice, cap holes, przechodzę do slice, slice plane, E obracam, slice plane, dziewięćdziesiąt, daję top, przesuwam W go w tym miejscu i przechodzę do auto key i następnie po tym jak włączyłem auto key, znowu robię to samo, czyli delikatnie slice plane'a przesuwam, tak żeby do tego momentu spocznik nie był widoczny, czyli od zera do tego nie jest widoczny, bo ten slice plane się delikatnie przesuwa w tych tysiąc sto klatkach i przesuwam potem do jakiegoś momentu, on spocznik jest krótki, więc muszę sobie przypomnieć tysiąc sto, to załóżmy, że tam dziewięćdziesiąt trzy sekundy gdzieś, więc dziewięćdziesiąt i w tysiąc sto dziewięćdziesiąt przesuwam mój spocznik.
Więc będę miał w ten sposób gotową animację. Wychodzę z AutoKey, odznaczam wszystko. Teraz sobie ustawiam mój widok i backslashem albo tutaj włączam sobie Play Animation. Aha, ona tu cały czas trwa, więc przechodzę do zera i przechodzę sobie do Play i powinny mi się pojawić wszystkie elementy, czyli stopy, następnie strop, następnie będę miał mój spocznik, słupy się zaczynają wylewać, później będę miał strop i po kolei też schody, mam spocznik, potem będą słupy. No, niektóre z tych elementów wymagają pewnie jeszcze poprawki. Spocznik widzę, że ten u góry w środku się pojawia trochę wolniej niż ten na dole, więc można to ewentualnie jeszcze dopasować. I jest gotowy spocznik, więc tysiąc, tysiąc trzysta klatek to w zupełności mi wystarczy, więc mogę to zmienić. tysiąc trzysta klatek OK i wtedy mogę zarządzać większością tego mojego, mojego obiektu, więc tak się to mniej więcej prezentuje. Dziękuję Państwu serdecznie, zapraszam do oglądania innych wideoporadników na naszej platformie. Jest także moduł z rodzinami w Revicie oraz z modelowaniem wnętrza. Zapraszam serdecznie do subskrypcji i kliknięcia kciuka w górę, jeśli nasz film się podobał. W następnych częściach opowiem, w jaki sposób animować kamerę dookoła budynku, w jaki sposób wyrenderować także klatki i złączyć je następnie w film, który możemy wyeksportować do formatu M P cztery. Do widzenia i do usłyszenia w następnym wideoporadniku.